Ja pierdolę.
Ej, bez kitu, jedna wielka woda, kurwa.
A pod mostem tam nie jedzie. Nie? Już tam nie ruszę nawet z tego mostu.
Pod mostem to będzie masakra, no przecież zobacz co...
Patrz, patrz.
Pa. Ja pierdolę, nie? Kurwa, co tu się dzieje? Człowieku. No to jest rzeka, a nie ulica teraz.
Cały czas pada jeszcze, no.
No. To jest normalnie, kurwa, rzeka, a nie ulica. Patrz, co tam koło Pałacu Młodzieży się dzieje, ej. Pa. Ja pierdolę.